Dłutowskie degustacje, sezon jesień 2017. Jest Witek. Witek wrócił. Jak to mówiłeś, zawsze mnie namówisz na coś głupiego. <laughs>
No, nawet na trzy głupie rzeczy.
Nie no, ale nie odsądzajmy od czci wiary. Powiedziałem, będziemy testować browar Konstancin. Witek od razu. Konstancin Zdrój? Tak, jest to jak najbardziej Konstancin Zdrój, aczkolwiek przeniesiony do Wielkopolski, czyli obecnie jest to browar Czarnków w Kamionce. Byłeś kiedyś w Kamionce?
W Kamionce nie byłem.
Ale Kamionka to takie naczynie, ogórki w Kamionce, więc ciekawe, czy może tego typu rzeczy będą jakieś kiszone, kwaszone.
Naczynie takie kamienne.
Zaczniemy od Konstancina dawnego. Z czym ci się kojarzy piwo dawne?
Z datą ważności. Przydatności do spożycia.
<laughs> Że po prostu już jego termin dawno minął.
Dawno minął, no.
<laughs> No nie no, sprawdźmy termin.
To jest kod kreskowy, co czytasz, to nie.
Ja pierdzielę, słuchaj. Należy spożyć przed końcem 9 2017.
Czyli jednak dawne.
Wykrakałeś!
Czyli jednak jest dawne, tak.
<laughs> Słuchajcie, kupione piwo jest w... No w którymś z marketów, może już teraz nie będę jakby co napiszę to w komentarzu, ale jest 9 2017. Fuh, no to będzie dawne, no. Pamiętam swego czasu to piwo było jednym z pierwszych piw niepasteryzowanych na rynku lat 2000, czyli naprawdę 6-7 lat temu stanowiło wydarzenie, że było piwem właśnie niepasteryzowanym, takim jak za dawnych, z dawnych złych czasów, jak za Gierka.
Złych czasów.
No to zobaczmy.
Przyjemny zapach.
No ja tego nie powiedziałem.
Nie, znaczy według mnie nie jest zbyt słodowy, trochę wodnisty,
<laughs> No dla mnie to jest jednak taka stęchlizna.
ale zapach się ulatnia, coraz słabszy.
Na szczęście. <laughs> Bo pamiętacie, Witek zawsze jest zwolennikiem wypowiadania się dobrze o piwie, ponieważ boi się konsekwencji wypowiadanych.
Tak, boję się maili z pogróżkami, telefonów o 2:00 w nocy i takich rzeczy.
<laughs> Spójrzmy prawdzie w oczy. Piwo wali stęchlizną. Przynajmniej dla mnie. Taką szmatą trochę.
Nie, no masz złą szklankę po prostu, no.
<clears throat>
Żadnej rewelacji, tak?
Ja podtrzymuję, że piwo tak jak pachnie tą stęchlizną, tak smakuje stęchlizną.
No ale uczciwie jest nazwane dawne, tak?
I nawet z datą przydatności ma dawną, więc jak najbardziej jest przeterminowane, jest stare.
Ja myślę, że nawet jest taka umowa, że one może być eksponowane na półce, kiedy minie termin przydatności.
<clears throat>
Czyli jest przeterminowane faktycznie?
Przyjemne w smaku, tak, do września 2017. Przyjemne w smaku, delikatne piwo jasne. Wśród aromatów zdecydowanie wyróżniają się nuty słodowe, a subtelne akcenty chmielowe stanowią o jego niepowtarzalności.
A o stęchliźnie nie ma ani słowa.
Doskonale sprawdza się przy każdej okazji. Tak. No to dawnemu już dziękujemy. Myślę, tak sobie.
Ale nie jest takie złe wcale.
Piwo pszeniczne. Kiedyś piłeś piwo pszeniczne.
Tak, ale piłem rzeczywiście, myślę, że nie jeden raz w życiu nawet.
Data przydatności marzec 2018.
Bo to niedawne.
Zapadła kłopotliwa cisza, więc przeczytajmy, cóż nam browar Konstancin tutaj mówi. Treściwe piwo na bazie słodów pszenicznych i jęczmiennych. Drożdże górnej fermentacji nadają mu orzeźwiającej kwaskowatości i podkreślają charakterystyczne cytrynowo-bananowe nuty. Drożdżowy osad na dnie butelki jest zjawiskiem prawidłowym i charakterystycznym dla tego gatunku. Czyli jak zwykle nawiązanie, że jak masz mętne piwo, to
To jest wszystko w porządku.
że ten klient od razu szedł i próbował wymienić to piwo na nowe. Zupełnie inna kwestia, jak masz przeterminowane 2 miesiące na etykiecie, nie? To wtedy nawet docent z polskich minibrowarów kupuje i nie narzeka.
Oj, dawne, to dawne.
Aha.
No ja już nie będę ryzykował mojej opinii przed twoją.
No taką delikatną stęchliznę, która była w dawnym, czuję, natomiast w smaku jest ciekawie. W smaku orzeźwiające, takie właśnie cytrynowo-kwaskowe.
No takie jak pszeniczne powinno być chyba, nie?
Mhm.
No takie troszkę nasycenia mi brakuje. To piwo jest troszkę za mało wysycone. Ale jak podchodzisz generalnie, ogólnie?
Ja to wiesz. Jestem zadowolony, że ze mną kręcisz w ogóle filmik, no. Także jestem bardzo zadowolony.
Tak, i browar Konstancin również powinien być zadowolony, że Witek, czyli człowiek, który niejedno piwo wypił, nie da złego słowa o browarze Konstancin powiedzieć.
Nie, rzeczywiście.
No to przejdźmy zatem do, myślę, że clou programu i na to piwo czekam najbardziej, ponieważ jest to dosyć rzadki styl warzony w Polsce, Roggenbier. Czyli nie rogaty, tylko żytni. Piwo żytnie. Pierwsze w Polsce piwo warzone ze słodu żytniego. Esencjonalne i pełne w smaku z delikatnie zarysowaną chmielową goryczką. Wykorzystanie drożdży górnej fermentacji nadaje mu subtelnej nuty orzeźwienia.
Noty. <laughs> Noty dyplomatycznej.
Tak, noty. Data przydatności październik 2017.
Coraz, coraz dalej.
Nie no, październik jeszcze się złapaliśmy. Dzisiaj jest 30.
Ale 17 mamy.
No, październik 2017.
A, tak, tak, tak.
Jest ostatni dzień.
No tak.
31 października.
Jutro się popsuje.
Bardzo mi się chwali, że Browar Konstancin dostarcza do sklepów piwa właśnie dobrze wyleżakowane, bym powiedział.
Na czas.
Dobrze wyleżakowane piwa. Słuchajcie, to było kupione w Carrefourze. Carrefour Pabianice. Pozdrawiamy Carrefour Pabianice, że tak bardzo fajnie chomikuje na półkach produkty browaru Konstancin.
Kolor ładny.
Zmętnienie jest naturalną cechą produktu.
Ja nic nie powiem.
<laughs> No tak, ja cały czas, znaczy może w pszenicy tego takiego piwnicznego, stęchłego aromatu nie było, ale tutaj jest tak. Czyli jednak browar w Kamionce, taka jest moja konkluzja, browar w Kamionce ma nuty kamionki.
Stęchlizny.
<laughs> Kto by pomyślał?
Maślan butylu.
<laughs> Nie no, piwo jest stęchłe. Piwniczne, kamionkowe. Lekko kwaskowe.
Tak, ten kwasek mnie też uderzył.
Uff. Czy zmienisz opinię o wyrobach browaru Konstancin po tej degustacji?
Czy pszeniczne? Chyba bez większych zarzutów.
Najlepsze zdecydowanie z tej trójki, ale chyba jedyne w dacie.
Tak.
<laughs>
I w dacie. No dawne, trudno powiedzieć, tak? Co by było, gdyby było nie takie dawne.
No w tym momencie myślę, że browarowi Konstancin sporo krwi napsuł tutaj dostawca, pośrednik, który przechował te piwa na półce troszkę zbyt długo. No ale nie oszukujmy się, no nie jest to, mimo że brałem z górnej półki, to nie jest to górna półka. A cena 4,50, więc wcale nie tak tanio. No i myślę, że tyle. Dziękujemy Witkowi. Mimo że nie skrytykował, zawsze miło go widzieć na ekranie. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia.